Dzień dobry. Dzisiaj wyjątkowe auto i wyjątkowy montażysta. Marcinku, czym się zajmowałeś?
Dzień dobry.
Powiedz ładnie.
E, tutaj jest e, pierwsza u nas złożona OMODA pięć, co warto dodać.
O.
Słynny samochód w internetach z, z, z tym, że wyrwali w nim kierownicę w pewnym programie.
O Jezu, no tam się wiesz.
<laughs> Ale my nie wyrywaliśmy nic, tylko przerobiliśmy auto na gaz, co by oszczędzało pieniądze dla klienta.
My nic nie wiesz. Dobra. I teraz, mój drogi, zobaczymy tu jeszcze, dla tych, co nie widzieli pod maseczką. Proszę bardzo, rzeczywiście nóweczka taka, że kurczę.
A się błyszczy wszystko.
Dobra, aż się błyszczy. Dobrze, Marcinku, proszę.
Dobrze, to przejdźmy może do meritum, co my tu założyliśmy.
Tak.
Zdejmiemy od razu tą osłonkę, żeby pokazać.
Oczywiście. Idzie pokrywa. I teraz, ojej, co my tu mamy? Wiesz, tak wszystko nowe, że nic nie widać, co nasze, co nie nasze.
Mamy tutaj wtryskiwacze.
Ja sobie stanę te...
No takie było też założenie, żeby nie, nie odróżniało to się za bardzo od całego konceptu samochodu, tak?
Dobrze. Gdzie to, gdzie są nasze rzeczy? I co to jest?
Tak, tu mamy cztery wtryskiwacze, one są tutaj.
Aha.
Tu mamy czujnik ciśnienia. Tu mamy filtr fazy lotnej. Tutaj upchnęliśmy reduktor. Tutaj mamy filtr fazy ciekłej. Komputer schowaliśmy tutaj w tym miejscu, trochę ciemno tam jest.
No może się uda. Zobaczymy. Może się uda, nie. Może tam, tam troszeczkę go widać, nie bardzo. Ale myślę, że wiesz, to jest fajne miejsce.
No i bezpiecznik na, wie-, na wierzchu, żeby klient mógł sobie na spokojnie jakby tam coś miał dostęp.
Tutaj. Aha. A dlaczego my tam schowaliśmy ten komputer aż tam?
Bo tu jest najlepsze miejsce na niego.
Tak?
Tak, mamy tam normalnie gwincik i elegancko go tam można wcisnąć.
Tak?
Nic mu tam ani się woda do niego nie dostanie, e, ani nic, a po prostu jest na niego idealne miejsce.
Aha, i jest... A, no to to jest ważne.
Bez żadnego borowania dziur y, w budzie. Tam po prostu jest gwint fabryczny, techniczny, niewykorzystany w ogóle, więc warto wykorzystać, nie, nie psując nadwozia.
Aha, no to super, no to fajnie, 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 fajny pomysł. Czyli co, tutaj elegancko wszystko pasuje. Rzeczywiście, powiem ci, zrobiłeś to tak jak koronkowa robota. Nic ten... <clears throat> Nic nie odstaje, wszystko jest eleganckie.
Założymy to.
Także super sprawa. No, przyzwoite to autko, nie? Wygląda.
Tak, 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 tak. No taki autko teraz na co dzień jak najbardziej się nadaje.
Ty, do miasta może tak, nie?
Mhm.
Pokaż mi go środek, bo pewnie, wiesz, yy, środek i wiesz co, i wyłącznik gdzieś tam.
Może.
Tak, pokaż, no.
Łącznik mamy tutaj, w tym miejscu. Tutaj było takie z klientem ustalenia były, że w tym miejscu go założymy.
Aha. Super. A no, jak to wygląda?
Żeby był w miarę widoczny, ale i też niewidoczny, no bo jak wejdziemy na podziemny parking, to go nie widać, bo go tam akurat listetka ozdobna, która jest od góry.
Tak. A, no, poza tym tutaj wy-, wygląda tak, jakby to było jakby część, nie?
Mhm. No bo tak jak nawet zamkniemy drzwi, to ta listwa właśnie nam zasłania go w całości, nic, nic tam nie widać.
Dobra. To nie widać. Aha. Nie widać, dobrze. I teraz tak, jeżeli chodzi o wlewik, to...
Wlewik mamy dokręcany.
W tym miejscu też się nie rzuca nam jakoś zbytnio w oczy, wszystko jest wymalowane, żeby nie było.
Fajnie, ładnie. No tak, bo nie ma tutaj takiej dużej wnęki, żeby, żeby to włożyć całe.
Tak.
No ale to nie ma.
Nawet jakbyśmy dali na jakieś blasy tutaj, to by się zapierało, bo tu jest dosyć głęboki ten rancik, więc nie było większego sensu, po prostu dokręciliśmy go to do tego długa przedłużka do tankowania i jest nala.
Aha. No i super. No i wygląda to, wiesz, bardzo ten, bardzo ładnie, bardzo, bardzo profesjonalnie. Oczywiście ładnie to wygląda. A teraz
Zbiorniczek.
<clears throat> zbiorniczek. Kołeczko ładnie.
Zbiorniczek tutaj jest założony standardowy, czyli tak zwany pięćdziesiąt sześć litrów.
Fajnie.
Przymierzaliśmy większy, lecz jednak klient nam się nie zdecydował na większy.
A, bo by podniosło podłogę.
Nie, w szerokości większy po prostu.
Aha, i nie chciał.
No nie chciał, nie chciał, bo stwierdził, że sobie tak.
No, bo większe zbior-, zbiorniki są z dopłatą, więc jak tutaj jest niepotrzeba, słuchajcie, dzisiaj stacji jest tak dużo, że nie trzeba brać na zapas, nie?
Ale tak gwoli ciekawostki jest opcja założenia sześćdziesięciu siedmiu litrów tutaj.
Aha, sześćdziesiąt siedem można, także drodzy Państwo, będzie można włożyć sześćdziesiąt siedem.
Już nam zasięg znacznie drastycznie.
<clears throat> Tak. Y, K M E, jakaś, jakiś secik, powiedziałbyś coś?
Tak, jest to K M E NEVO SkyDirect Model trzy, czyli taka świeżynka od K M E, sprawdzona w boju, po doświadczenia z dwójką, jak najbardziej się to się spisuje na tym etapie.
Idzie. Ale musimy powiedzieć naszym obserwatorom, którzy będą chcieli robić omodę. Nie każdy poradzi sobie ze strojeniem, prawda?
Tak, dokładnie. Jest to dosyć ciężkie auto, bo niby
Ciężkie auto, drodzy Państwo, do sz-, do strojenia, nie? Powiem Wam, że my, y, nasi specjaliści, stroili to auto
no, jest dobre sześć godzin.
sześć godzin. Jak ktoś nie ma pojęcia, wyłoży się na tym aucie. Także zapraszamy do Energy i zapraszamy do Marcina, który, że tak powiem, zębiska na niej zjadł. Zapraszamy.
Paznokcie też.
I paznokcie też. <laughs>
Energy Gaz Polska, dzisiaj OMODA pięć, strojenie podczas jazdy. dwa tysiące dwudziesty czwarty, mamy tutaj silniczek jeden pięć turbo w wersji stu czterdziestosiedmiokonnej, czyli ta sto osiem K W. Wersja już z nowym komputerem, może nie będę tak mówił, jaki to dokładnie komputer, bo to jest tutaj e, najnowsza wersja tego komputera. E, bardzo ładnie wystrojony, myślę, że dość e, prosty, jeżeli chodzi o montaż instalacji gazowej i funkcjonowanie tej instalacji gazowej. Tutaj zamontowaliśmy instalację K M E SkyDirect, dedykowany produkt, firma K M E już opracowała do tego swoją specyfikację, także dzisiaj tylko szlifowanie, strojenie i już wydajemy klientowi. Jakby coś, słuchajcie, macie chińskie samochody marki Omoda lub inny rodzaj, zapraszamy do nas. Mamy już opracowany do tego cały proces montażowy, także Energy Gaz Polska zaprasza właścicieli chińskich samochodów. No i do zobaczenia.